A teraz z naszego ogrodu zrobimy parę fajnych rzeczy. To w naszym ogrodzie wykonamy fajną, prostą, szybką sałatkę z pomidorów. I takiego jednego mam. Kroimy cieniutko. Do pomidorów zrobimy szybkie pesto z natki. Potrzebujemy dalej szalotkę, kroimy drobno. Ząbek czosnku. Parę orzechów laskowych. Trochę oleju, ale żeby było jeszcze ciekawiej, anchois. Wykorzystamy trochę oleju, troszkę soli, pieprzu i delikatnie tabasco. Wszystko skropimy jedną łyżką octu. Parmezan. Jak to wszystko pachnie. I mieszamy. Spróbujemy, jak smakuje. I nasze pesto gotowe. Kończymy danie. Na spód wykładamy troszeczkę pesto. Zlejemy to jeszcze lekko oliwą i wykładamy wszystko powolutku, delikatnie naszymi pomidorami ze szklarni. Pesto, troszkę soli, pieprzu i dalej właśnie z wykorzystaniem anchois. Niedużo. Kropimy jeszcze wszystko delikatnie octem i na koniec sfiniszujemy parmezanem. I tak nasze wyglądają pomidory, jak widać, z naszego ogrodu. Smacznego! Petarda.